Po latach milczenia Kevin Costner ujawnia coś, co wstrząśnie światem. Ostatnie chwile z Whitney Houston były pełne tajemnic, a to, co mówi teraz, zaskakuje do samego rdzenia. Czego dowiedział się o jej śmierci? Przygotuj się na wstrząsające odkrycie, które na zawsze zmieni twoje spojrzenie na tę tragedię. Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz poznać całą prawdę. W Hollywoodzie nieliczne przyjaźnie były tak głębokie i trwałe, jak ta, którą dzielili Kevin Costner i Whitney Houston. Ich współpraca w niezapomnianym filmie o Guardacostas nie tylko uwydatniła niezwykłą chemię, jaką mieli na ekranie, ale także stworzyła silną więź, która wykraczała poza ich zawodowe życie. Ich związek był wyjątkowy i wyczuwalny, a Costner, patrząc wstecz na tę przyjaźń, otwarcie przyznaje, że w pewnym momencie zdał sobie sprawę, jak poważna była ich relacja dla innych, co zaakceptował. Dziś, mając sześćdziesiąt dziewięć lat, Costner czuje, że nadszedł czas, by zmierzyć się z bolesnymi wspomnieniami związanymi z przedwczesną śmiercią Whitney. Opowiada o ich przyjaźni, dzieląc się tym, jak wpłynęła ona na jego życie, a także o cennych lekcjach, jakie wyniósł z ich wspólnego czasu. Dołącz do nas w tym wzruszającym hołdzie, który uświetnia tę wyjątkową więź, a jeśli lubisz tego typu treści, pamiętaj, aby polubić ten film i zasubskrybować nasz kanał, by nie przegapić kolejnych fascynujących historii o twoich ulubionych gwiazdach. Kariera muzyczna Whitney Houston była pełna sukcesów, ale również obarczona brakiem prawdziwego szczęścia. W przeszłości celebryci byli poddawani intensywnej kontroli ze względu na swoje związki i wybory miłosne. To zagadnienie pozostaje głęboko zakorzenione w kulturze popularnej, gdzie fani często czują się uprawnieni do tego, by decydować, z kim ich idole powinni się wiązać. Jednym z pierwszych plotek, z którymi musiała zmierzyć się Whitney Houston, było domniemane romansowanie z jej przyjaciółką i byłą asystentką, Robin Crawford. Robin ujawnia, że obie poznały się jeszcze w wieku nastoletnim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, kiedy pracowały jako opiekunki w obozie letnim w East Orange, New Jersey. Od samego początku stworzyły więź, która miała trwać przez dziesięciolecia. W swojej autobiografii z dwa tysiące dziewiętnastego roku, A Song for You, My Life with Whitney Houston, Robin napisała, że ich relacja zaczęła się właśnie w tym obozie, gdzie rzekomo spędziły razem noc. Robin wspomina, że Whitney zasugerowała, by unikały fizycznej intymności, aby nie dopuścić do komplikacji i potencjalnych kontrowersji, jeśli ich związek stałby się publiczny. Zgodnie z jej słowami, Whitney postanowiła zakończyć romantyczne zaangażowanie w tej relacji. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, choć Whitney nigdy nie miała okazji bezpośrednio odpowiedzieć na twierdzenia Robiny, to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku odniosła się do plotek. Zapewniła, że nie przejmuje się nimi, ponieważ nie miała romantycznego zainteresowania kobietami, choć mówiła o swojej fascynacji mężczyznami.
Krążyły również plotki o jej rzekomym romansie z Michaelem Jacksonem, ale ona ostatecznie wyszła za mąż za Boba Browna w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ich relacja zaskoczyła wielu, ponieważ Bob był znany z wizerunku złego chłopca, a Whitney uchodziła za grzeczną dziewczynkę. Ich związek był pełen wyzwań, z problemami związanymi z uzależnieniami i niewiernością. Mimo to, ich miłość miała także pozytywne aspekty, z Whitney pomagającą Bobowi w rozwoju muzycznym, a on z kolei wspierał ją w nauce tańca. Niestety, ich małżeństwo zakończyło się rozwodem w dwa tysiące siódmym roku, po wielu turbulencjach. Po kontrowersjach związanych z domniemanym poronieniem Whitney, które miało miejsce dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, artystka doznała kontuzji podczas wakacji z Bobem w Capri, Włoszech. Para przebywała na jachcie, gdy Whitney zraniła się na twarzy, wymagając dwóch szwów. Twierdziła, że uderzyła w skałę, podczas gdy pływała, jednak jeden z członków załogi podważył tę wersję, sugerując, że kontuzja miała miejsce wewnątrz łodzi. To wydarzenie wywołało spekulacje o możliwej przemocy ze strony Boba, jednak ten stanowczo zaprzeczył. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Whitney ponownie stanęła w obronie swojego małżeństwa, twierdząc, że nigdy nie dochodziło do częstych kłótni i że Bob nigdy nie był agresywny fizycznie, określając go jako dżentelmena i miłego człowieka. Niestety, siódmego grudnia dwa tysiące trzeciego roku Whitney zadzwoniła na policję, twierdząc, że Bob uderzył ją otwartą dłonią podczas kłótni, która przerodziła się w przemoc. Bob nie był obecny, gdy służby przybyły na miejsce, ale później stawił się w sądzie, gdzie został oskarżony o napaść. Whitney pojawiła się na rozprawie z widocznym siniakiem na twarzy, ale zapewniła dziennikarzy, że nadal pozostają razem. W dwa tysiące czwartym roku Bob zaprzeczył, jakoby ją uderzył, twierdząc, że to Whitney rozpoczęła konflikt. Niemniej jednak, w swojej autobiografii z dwa tysiące szesnastego roku przyznał się do tego, wyjaśniając, że doszło do tego, gdy Whitney próbowała interweniować w czasie kłótni z dealerem narkotyków, a on, w szoku i pod wpływem impulsu, ją uderzył. W wyniku tego incydentu Bob został skazany na sześćdziesiąt dni więzienia w marcu dwa tysiące czwartego roku. Miłość między nimi ostatecznie wygasła, a Whitney poprosiła o rozwód, co nie było dla nikogo zaskoczeniem, wielu uważało, że ta decyzja powinna zapadła już wcześniej. Bob wyraził smutek i zaskoczenie, stwierdzając, że po rozstaniu w dwa tysiące siódmym roku Whitney zabrała ze sobą wszystko: dom, córkę, biżuterię i samochody, podczas gdy on pozostał tylko z trzeźwością. Miesiąc później zakwestionował decyzję sądu, domagając się wspólnej opieki nad dzieckiem i wsparcia finansowego. W styczniu dwa tysiące ósmego roku jego wniosek został odrzucony, a w kwietniu tego samego roku, w swojej książce The Truth, The Whole Truth and Nothing But, Bob ujawnił, że uważał ich małżeństwo za skazane na porażkę od samego początku, twierdząc, że zawarli je na fałszywych przesłankach, a Whitney miała zupełnie inną motywację, chodziło jej głównie o poprawienie swojego wizerunku.
Podczas gdy Kevin Costner szukał miłości i rodziny, ich spotkanie na planie filmu Strażnik w Hollywood, gdzie związki często wydają się płytkie i krótkotrwałe, ich głęboka więź z Whitney Houston wyróżnia się jako niesamowita wyjątek. Costner, wspominając swoją współpracę nad kultowym filmem, wyraził swoją głęboką wdzięczność wobec Houston, podkreślając, że nie wyobrażał sobie pracy z nikim innym. W trakcie swojej rozmowy w programie Howarda Sterne, Costner opowiedział o tym, jak Houston, która jeszcze nie miała doświadczenia aktorskiego, pokonała takie znane nazwiska jak Michelle Pfeiffer czy Julia Roberts, aby zdobyć rolę, twierdząc, że jej talent wokalny był niezbędny do tego filmu. To mogła być Michelle Pfeiffer, mogła to być Julia Roberts, mogła to być ktokolwiek, ale kiedy patrzyłem na to, pomyślałem, że to musi być Whitney Houston, powiedział Costner. Zaznaczył, że w tym czasie Houston nie miała żadnego doświadczenia w aktorstwie, ale on miał pełne przekonanie co do jej wyboru. Dla mnie to była łatwa decyzja. To ona była najpiękniejsza, to ona potrafiła śpiewać, to ona była tą dziewczyną, dodał. Costner poczuwał się odpowiedzialny za wybór Houston, a także za całą produkcję, mając silne poczucie obowiązku wspierania jej w czasie jej pierwszego doświadczenia na planie filmowym w Hollywood. Postanowił stworzyć dla niej przyjazne i wspierające środowisko, zapewniając ją słowami: jeśli nie będziesz pewna czegoś, po prostu spójrz na mnie, powiedz mi, a my się odsuniemy na bok i załatwię to dla ciebie. To zaangażowanie w jej wsparcie stanowiło fundament ich silnej więzi. Pomimo wątpliwości niektórych profesjonalistów z branży, którzy krytykowali wybór debiutantki zamiast doświadczonych aktorek, Costner pozostał stanowczy. Studio preferowało bardziej doświadczone aktorki, które miały umiejętności aktorskie, ale on odrzucił te obawy. Lubię myśleć, że to była moja decyzja. Nie widziałem tego jako ryzyka, powiedział w wywiadzie dla C B S Sunday Morning. Nie myślałem, że to było odważne, myślę, że wycofanie się z tej decyzji byłoby tchórzostwem. Wiara Costnera w Houston była widoczna również w jej ikonicznej interpretacji piosenki I Will Always Love You Dolly Parton. Zasugerował, żeby zaczęła ją śpiewać a cappella, wierząc, że w ten sposób w piękny sposób wyrazi miłość i odwagę swojej postaci. Jego wizja nie tylko uwydatniła niezwykłe zdolności wokalne Houston, ale także dodała głębi jej postaci, czyniąc ten moment jednym z najbardziej wzruszających w filmie. W wywiadzie w podcaście Armchair Expert z Daxem Shepardem, Costner szczegółowo opisał swoją rolę mentora i opiekuna podczas produkcji filmu. Jako Frank Farmer, strażnik odpowiedzialny za ochronę postaci Houston, piosenkarki R i B Rachel Maren, zauważył, że reżyser Mick Jackson wydawał się onieśmielony gwiazdorstwem Houston. Costner zaczął kierować jej grą aktorską, nie próbując jednak zastępować swojego reżysera.
Obiecałem jej, że będzie dobrze w filmie i zawsze starałem się dotrzymać tej obietnicy. Dla Costnera stworzenie wspierającego środowiska na planie było absolutnie kluczowe. Wiedział, jak wielkie trudności i presję Whitney Houston musiała znosić, dlatego starał się ją uspokoić, zapewniając, że będzie o nią dbał. Nie będziesz miała entourage, ale ja się tobą zaopiekuję, mówił, chcąc, by Houston czuła się komfortowo w nowym środowisku. Pozwolenie jej asystentce, Robin Crawford, na pozostanie u jej boku było wyrazem wsparcia, które miało na celu zapewnienie Whitney poczucia bezpieczeństwa i komfortu w tym skomplikowanym dla niej świecie. Instynkty ochronne Costnera wykraczały daleko poza kwestie zawodowe. On sam stał się niejako ochroniarzem Houston, dosłownie i w przenośni, co tylko pogłębiło ich więź. Z perspektywy publicznej, zewnętrzny obraz ich relacji nabrał nowego wymiaru, czego Costner stał się świadomy. Mieliśmy swoje chwile i zrozumiałem, że ludzie mają wyobrażenie o nas wyższe niż to, kim naprawdę byliśmy, mówił. Ta publiczna fascynacja ich związkiem wprowadziła dodatkową warstwę do ich relacji, pozwalając im wspólnie zmagać się z wyzwaniami sławy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Costner ujawnił ciekawy szczegół dotyczący plakatu filmowego. Jak się okazało, kobieta na słynnej fotografii, którą wszyscy utożsamiali z Whitney, to nie była ona, a jej dublerka. W rzeczywistości to nie była Whitney. Ona już pojechała do domu, a to była jej dublerka, która miała głowę pochyloną na moim ramieniu. W każdym razie było to odpowiednie, ponieważ była wtedy przestraszona, wyjaśnił. Mimo tej ujawnionej tajemnicy, Costner podkreślił, jak wielką moc miała ta fotografia, wyjaśniając, wybrałem to zdjęcie, bo mój przyjaciel Ben miał je zrobione. Wysłałem je do Warner Brothers i powiedziałem, że to ma być plakat, bo było tak sugestywne. Choć studio początkowo wyraziło obawy, że na zdjęciu nie widać twarzy Whitney, Costner nie ustąpił w swojej decyzji. Nie podobało im się na początku, bo nie było widać twarzy Whitney. Powiedziałem im, zobaczcie, udało nam się zrobić to za pierwszym razem, to będzie plakat. Podczas realizacji The Bodyguard, Costner i Houston rozwinęli prawdziwą przyjaźń, opartą na zaufaniu, szacunku i wspólnej pasji do sztuki. Ich współpraca nie tylko stworzyła niezapomniany film, ale także pokazała piękno prawdziwej przyjaźni w branży, która często charakteryzuje się konkurencją i powierzchownością. Ich relacja pozostawiła trwały ślad w pamięci fanów, będąc świadectwem potęgi autentycznych więzi w świecie rozrywki. W czasie kręcenia filmu Whitney Houston była zaręczona z Bobbyem Brownem, z którym miała poślubić się w tym samym roku. Z kolei Kevin Costner również był w poważnym związku, będąc żonaty ze swoją pierwszą żoną, Cindy Silvą.
Kevin Costner, który ma troje dzieci, zawsze okazywał wielki szacunek i podziw dla Whitney Houston, co było widoczne zarówno w jego karierze, jak i za kulisami filmu Strażnik Osobisty. Musiał zmierzyć się z krytyką, gdy wybrał Whitney do roli swojej partnerki romantycznej, co nie wszystkim się podobało. Wiele osób nie było zadowolonych, zwłaszcza z powodu sceny pocałunku między nimi, kwestionując, dlaczego to właśnie ją wybrał na swoje zainteresowanie miłosne. Costner jednak nie widział powodu, by się tłumaczyć i z uśmiechem odpowiedział, kto by nie chciał jej pocałować. Nie traktował swojej fascynacji jej urodą tylko w kategoriach zawodowych, lecz również osobistych, co stało się jasne w jego wzruszającym przemówieniu na pogrzebie Houston, gdzie powiedział, jak każdy mężczyzna, uważałem ją za majestatyczną i niezwykle piękną. Podziw wzajemny między Costnerem a Houston był głęboki i oczywisty. Podczas wywiadu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w programie A Current Affair, Whitney mówiła o silnej przyjaźni, jaką rozwijała się między nimi podczas pracy nad filmem. Wyjawiła, że w czasie wolnym od pracy na planie Strażnika Osobistego spędzali czas razem, przeglądając scenariusze i omawiając sceny, a ona powiedziała, wiem, że znalazłam przyjaciela na całe życie w Hollywood. Ta trwała przyjaźń, pełna wzajemnego szacunku i życzliwości, była czymś wyjątkowym w świecie Hollywood, który często bywa powierzchowny. To, co łączyło Costnera i Houston, nie było tylko zawodową przyjaźnią, ale prawdziwą więzią opartą na wspólnym zaangażowaniu w sztukę i zaufaniu. Costner stał się dla Whitney nie tylko kolegą z planu, ale także jej mentorem i obrońcą. Doskonale zdawał sobie sprawę z presji, jakie Whitney musiała znosić w związku z jej błyskawiczną karierą filmową, zwłaszcza że była już gwiazdą muzyczną, która dopiero zaczynała swoją przygodę z aktorstwem. Costner starał się stworzyć dla niej bezpieczne środowisko, w którym mogłaby się rozwinąć i czuć komfortowo. Zawsze mówił, jeśli będziesz miała jakiekolwiek wątpliwości, Whitney, po prostu popatrz na mnie, powiedz mi, a pójdziemy w bok i wszystko naprawię. Dzięki tej troskliwej i opiekuńczej postawie Costnera, Whitney mogła rozkwitnąć w swoim nowym wyzwaniu aktorskim. Warto również zauważyć, że choć małżeństwo Costnera z Cindy Silvą zakończyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, separacja nie miała nic wspólnego z Whitney Houston. Powód ich rozwodu związany był z innymi czynnikami, jak plotki o prywatnym występie z egzotyczną tancerką hawajską, a nie z jakimkolwiek romantycznym zaangażowaniem Costnera i Houston. Ich relacja była zawsze oparta na wzajemnym szacunku i podziwie zawodowym. Costner wielokrotnie podkreślał, że jego wsparcie dla Whitney wynikało wyłącznie z chęci, by zobaczyć ją odnoszącą sukcesy jako aktorkę. Śmierć Whitney Houston była szokiem dla całego świata.
Jej niezrównany głos i błyskotliwa kariera zostały tragicznie przerwane jedenastego lutego dwa tysiące dwunastego roku, kiedy to została znaleziona martwa w swojej hotelowej suite, ofiarą przypadkowego utonięcia, na dzień przed ceremonią wręczenia nagród Grammy. Tragedia stała się jeszcze bardziej bolesna, gdy trzy lata później jej córka, Bobbi Kristina Brown, zmarła w wieku zaledwie dwudziestu dwóch lat, po walce z podobnymi problemami zdrowotnymi. Whitney Houston zdobyła liczne nagrody w trakcie swojego życia, a jej muzyczny dorobek jest nadal celebrowany do dziś. Niemniej jednak ostatnie lata jej życia były również naznaczone trudną walką z uzależnieniem, co miało wpływ na jej karierę i życie osobiste. Jej dziedzictwo zostało uwiecznione w filmie biograficznym z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku I Wanna Dance with Somebody, który uświetnił jej niezaprzeczalny wkład w muzykę i popkulturę. Naomi, która zagrała Whitney Houston, wyraziła nadzieję, że jej występ spotkałby się z aprobatą zmarłej gwiazdy. W rozmowie z People powiedziała, że liczyła na to, że Houston powiedziałaby: dobrze, zrobiłaś to świetnie, choć zapewne miałaby też kilka uwag. Reżyserka Cass Lemens chciała uchwycić ludzką stronę Houston, ukazując ją nie tylko jako artystkę, ale także jako matkę, córkę, przyjaciółkę, żonę i kochankę. Z kolei okoliczności śmierci Houston wskazują na tragiczny ciąg wydarzeń. Zginęła w wyniku przypadkowego utonięcia, w połączeniu z problemami sercowymi i nadużywaniem kokainy. Badania toksykologiczne wykazały obecność substancji takich jak marihuana, Xanax, Benadryl i Flexeril, ale to kokaina była głównym czynnikiem. Chociaż stężenie kokainy w jej organizmie nie było śmiertelne, chroniczne używanie narkotyku w połączeniu z chorobą serca pogorszyło jej stan. Whitney została znaleziona nieprzytomna w wannie w hotelu Beverly Hilton. Rozmawiała z matką około piętnastej piętnaście, a pół godziny później jej asystentka znalazła ją nieprzytomną. Mimo prób reanimacji, zmarła o piętnastej pięćdziesiąt pięć. Dwa dni przed śmiercią Houston brała udział w próbach do przyjęcia przed Grammy, gdzie rozmawiała z Brandy i Monicą. Jej ostatni występ miał miejsce dziesiątego lutego, kiedy to zaśpiewała Jesus Loves Mistrzostwom Europy podczas przyjęcia przed Grammy z Kelly Price. Wiadomość o jej śmierci wstrząsnęła światem muzyki. Clive Davis, organizator imprezy, kontynuował przyjęcie, składając hołd Houston. W dniach po jej śmierci płynęły liczne wyrazy współczucia. Mariah Carey powiedziała, że Whitney była jedną z największych głosów, jakie kiedykolwiek istniały, a Oprah Winfrey dodała, że przy każdej piosence Whitney słyszeliśmy cząstkę Boga. Pogrzeb odbył się dziewiętnastego lutego w Newark, New Jersey.
Whitney Houston, od dzieciństwa związana z muzyką, śpiewała w chórze. Jej ceremonia pożegnalna została upamiętniona przez emocjonalne występy wielkich artystów, takich jak Stevie Wonder, który wspomniał o swojej dawnej sympatii do Whitney. Mimo że minęła już dekada od jej śmierci, nadal jest uważana za jedną z największych wokalistek wszechczasów, a jej wpływ na przemysł muzyczny, filmy, dokumenty i działalność charytatywną jest nieoceniony. Kevin Costner, bliski przyjaciel Whitney, wygłosił poruszające przemówienie na jej pogrzebie, wspominając o ich przyjaźni oraz trudach, z którymi zmagała się Whitney, zwłaszcza w kwestii samooceny. Opowiedział, że miała wątpliwości co do swojego wyglądu i roli w Strażniku. Costner, wzruszony, powiedział, że była nie tylko piękna, ale także niesamowita. Zauważył również, że sława, mimo iż uczyniła ją wielką, była dla niej ciężarem, który jednocześnie ją przygniótł. Ich więź wykraczała poza relacje zawodowe, oboje wychowywali się w kościołach baptystycznych. Costner mówił o tym, jak ich wspólne korzenie duchowe ich zbliżyły, tworząc głęboką więź, która przetrwała po śmierci Whitney. Nawet dziesięć lat po jej odejściu, Costner nadal zastanawiał się nad jej wpływem na film, podkreślając, jak ważna była w tym projekcie. Podczas wydarzenia wyraził swoje uznanie, mówiąc, że Whitney nie tylko była wystarczająco dobra, ale była naprawdę wyjątkowa. Na zakończenie przemówienia powiedział wzruszająco, że gdy będzie śpiewać dla Boga, na pewno będzie wystarczająco dobra. Kevin Costner oddał niezwykle poruszający hołd Whitney Houston podczas jej pogrzebu, który trwał prawie dwadzieścia minut, wypełniając kościół w Nowym Jorku elektryczną atmosferą. Opisał, jak muzyka wypełniała przestrzeń, a szczególnie pamiętną chwilą było wykonanie przez Whitney a cappella pierwszej zwrotki I Will Always Love You. Podkreślił, że jej głos na zawsze zmienił muzyczny świat. Costner wyraził, że ich wspólne osiągnięcia zawodowe były niezapomniane, ale to ich głęboka więź i przyjaźń, która przetrwała, pozostaną na zawsze w jego sercu. Jego szczere słowa przypominają nam o niezatartej sile miłości i połączenia, które trwają nawet po tragicznym odejściu bliskiej osoby. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów się nad tym pięknym, ale również smutnym świadectwem przyjaźni. Miłość i więzi międzyludzkie są potężnym darem, który nigdy nie zostaje zapomniany. Tak jak mówi Pismo Święte, gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się miedzią brzęczącą lub cymbałem brzmiącym. pierwszy Koryntian trzynaście, jeden. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych inspirujących filmów. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym wideo.